Cisza zapadła, po prostu przeraźliwa cisza strachu potem. Wszyscy oniemieli ze strachu. Wtedy zdarzyła się rzecz szalenie wzruszająca dla mnie, jak wspomnienie. Mianowicie Jonasz Stern, który był przedwojennym komunistą, więźniem Berezy Kartuskiej. Wiadomo, jego przeszłość w czasie okupacji niemieckiej jako Żyda była spod trupów. No w ogóle był człowiekiem w ogóle nienaruszalnym w pewnej mierze dla partii. Jonasz Stern przeszedł przed całą salę i podszedł do mnie i mnie uściskał w tej grobowej ciszy. A Jaś Ziemski, mój wielki przyjaciel z grupy Zamek z Lublina, który tam siedział niedaleko, mówi: słuchaj, Anka, musisz im odpowiedzieć jednak. <clears throat> No i ja im odpowiedziałam. Powiedziałam, no <laughs> cóż miałam odpowiedzieć? Powiedziałam, że rolą sztuki zawsze było, że tak powiem, przesuwanie granicy wolności w rzeczywistości. No, to, co w ogóle można było odpowiedzieć. Reakcja wtedy, co było bardzo szalenie sympatyczne, że wtedy w ogóle cała sala się ruszyła. W ogóle wszyscy, owacja, oklaski, tak przestali się bać. Cała grupa rzuciła się do tych partyjniaków, sandały i tak inni, żeby im tam tłumaczyli, że ja to jestem taki enfant terrible, żeby się nie przejmować. Tak to niby rozprowadzili, no bo dobrze wiedzieli, czym to pachnie. I ludzie zaczęli nam wysyłać kwiaty i niezliczonej ilości butelek z wódką. Żeśmy sobie nie odmawiali. No i tak to się zakończyło. Zakończyło, bo to nie było jeszcze zakończenie oczywiście. To nie było zakończenie, ale zakończył się ten rozdział w samej Zielonej Górze. Natomiast potem ja już taka wróciłam jakby już zadowolona do hotelu i znowu Niemczyk do mnie wpada i mówi: słuchaj, musisz natychmiast wsiadaj w pociąg i musisz jutro rano być w ministerstwie, bo zamkną galerię. To jest pewne. Wiesz, Niemczyk miał po prostu, był strategiem w pewnym mierze, był kompletnym straceńcem w pewnym sensie, ale był fantastycznym strategiem, bo jego rada była po prostu znakomita. Znakomita. No ja już od rana miałam telefon od dyrektora Urbanowicza, dyrektora Galerii Foksal z pytaniem, czy ja byłam na delegacji z Galerii w Zielonej Górze. Ja mówię, nie, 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 prywatnie. No i rzeczywiście ja wskoczyłam w ten W pociąg i rano o 9:00 zjawiłam się u dyrektora Kuduka. No najpierw zostałam w ogóle od razu przyjęta, co wcale nie było tak. Zostałam od razu przyjęta i właściwie można powiedzieć, że zostałam przyjęta w sposób prawie że pokorny. Ponieważ Kuduk mówił, że pani Ptaszkowska uważa, że państwo polskie nie płaci na sztukę, że nie popiera sztuki i tak dalej, a my tu dajemy pieniądze na to i na to. No to ja myślę sobie, najprostsza rzecz w tej sytuacji to zażądać pieniędzy. I zażądałam pieniędzy na wyjazd Krykotu do Rzymu. To pierwszy wyjazd był Teatru Kryko, aktora. I na wyjazd Galerii Foksal, która została zaproszona na salon Galerii Pilot w Lozannie, a potem w Paryżu. No i te pieniądze dostałam bez gadania. Wszystko my w ogóle myśmy bardzo działali i ja zresztą i piszę w mojej książce i w ogóle byliśmy, bardzo żyliśmy w teraźniejszości i żyliśmy w dużym tempie. I tam to nie były takie rzeczy, <laughs> które się jakoś mieliło, przygotowywało, myślało i tak dalej. Cała Zielona Góra była właściwie szalenie spontaniczna. Myśmy to przygotowali, ale to nie było tak, żeśmy zasiedli i zastanawialiśmy się, co tu zrobić, jak tego. Znaczy była ta pytanie, no co zrobić, ale co zrobić jakiegoś dotkliwego, co zrobić coś naprawdę niebezpiecznego, coś, co by zmieniło tę ohydną sytuację, w której żeśmy żyli. Po prostu. I tym to było naładowane. Tą chęcią nasze te wszystkie te pomysły, które, nie wiem, same w sobie, no Ben na przykład nie spał na sali wystawowej, artysta francuski Ben nie spał na, czy spał na sali wystawowej, przepraszam, spał na sali wystawowej, ale było to w ogóle wydarzenie, które zostało wyłącznie w granicach sztuki i jako takie zostało zapisane, no, że jako taka rodzaj performance, która właściwie nic nie zmieniła specjalnie, ani w sztuce, a szczególnie poza sztuką. Natomiast to nasze działanie, walcząc o sztukę, było wiadomo, że musimy zmienić całą sytuację. I właściwie sztuka była tym motywem i sztuka była tym, i to jest coś, czego w tej chwili jest jakoś bardzo brak, bo uważam, że sztuka, która się deklaruje jako polityczna, To nie jest to samo, to nie jest to. To nie chodzi o to utożsamienie sztuki z polityką. Nam absolutnie nie chodziło o utożsamienie sztuki z polityką. Nam chodziło o to, żeby działając artystycznie, bo wierzyliśmy w sztukę jako pewien sposób życia, postępowania, wszystkiego, coś bardzo totalnego i bardzo ogarniającego wszystko. Można powiedzieć, że polityka też ogarnia wszystko, ale moim zdaniem sztuka po prostu ogarnia więcej. Dlatego jestem przeciwna wpisywaniu w sztukę w jakiekolwiek formuły polityczne, bo sztuka obchodzi się bez formuł, natomiast polityka nie może się obchodzić. Jeżeli mam się zastanawiać nad sensem tego, co się tam wydarzyło i znaczeniem jego dla mnie osobiście, i przypuszczam nie tylko dla mnie, było to, że sztuka była autentyczną obecnością w świecie. Ja bym powiedziała tak. W świecie, który był absolutnie do tego nie tylko nieprzygotowany, bo nigdy świat nie jest przygotowany.
No tak. Mhm.
Ale nie tylko nie był przygotowany, ale był w ogóle wrogi. No, był wrogi tego typu, bo to zagrażało właśnie ówczesnemu systemowi politycznemu. To było realne zagrożenie, dlatego realne było niebezpieczeństwo.
Mhm.
Kantora nie było w Zielonej Górze.
No tak.
On rzucił ten pomysł, to oczywiście to mu się przyznaje, zresztą Kantor w wielu wypadkach wchodził w bardzo niebezpieczne sytuacje. To ja nie mówię, że go nie było. Jego nie było, no bo po prostu był gdzie indziej, był za granicą, już zaczęły się jego sukcesy, jego teatru i po prostu go nie było. On no to w pewnym sensie jakoś tak zapłodnił tym pomysłem, nadał pewien kierunek, no co Kantor miał, jego rola była niesłychana zupełnie. Jego obecność, która jest nie do odtworzenia i która jest właściwie nie do opisania, z czym była obecność Kantora. Ale ona się właśnie wyrażała między innymi takim tym, że rzucił taki pomysł. I to pozwoliło potem tym młodym ludziom i nam wszystkim pójść dalej. Ale z drugiej strony była równie silna, nie wiem, równie nie porównuję, ale bardzo silna indywidualność Niemczyka, który potrafił temu nadać autentyczny, realny w życiu. I Niemczyk niczego się nie bał. Znaczy prawdopodobnie się bał, bo każdy człowiek się boi. On z całą swoją sztuką Szedł w życie w tym sensie, że jego obecność w życiu, jego działalność była tą indywidualną rewolucją. I tak została odbierana i takież konsekwencje on ponosił. Bity na komisariatach, wysyłany do szpitali psychiatrycznych i tak dalej, i tak dalej. I to bez żadnej martyrologicznej pozy czy miny. W ogóle nie o to chodziło. Wcześniej był pomysł, wola i ochota, bym powiedziała. Oczywiście technicznie trzeba było przygotować, trzeba było napisać te teksty, ale raczej liczył się, co to było napisać zaproszenie dla krytyków, żeby przychodzili między czwartą i piątą. Janicy mieli dość taką, ale zabawną pracę, że tak powiem, w cudzysłowie do wykonania, przygotowując te transparenty, i oni zrobili rzeczywiście bardzo, bardzo taki zabawny kram. Ale tutaj przyszły trzy polowe łóżka, trzech chłopców i wielkie napisy my nie śpimy. To było bardzo, bardzo minimalistyczne, <laughs> można powiedzieć, w sensie estetycznym. No a potem, ponieważ Niemczyk był jednak postacią barokową, więc Niemczyk to napełnił, ale to już cała działalność Niemczyka była spontaniczna. Była wynikiem bardzo wysokiej świadomości inteligencji, ale równocześnie to był strumień płynący z jego temperamentu, z jego, w ogóle z tego, kim był, z jego osoby. I właśnie to było i była natychmiastowość w tym wszystkim. To jest bardzo ważne, że w tym wszystkim, że to nie był plan, któryśmy założyli i wykonali co do joty, tylko to, co się działo, przerosło daleko cały nasz plan. Jednak w sumie wyczuwało się duże poparcie. Trudno mi tu określić jakoś indywidualnie, nie wiem, nie pamiętam, kto był z Zielonej Góry, ale żeśmy się wszyscy w pewnym sensie zaprzyjaźnili, piliśmy razem. I na tym bankiecie sławetnym to okazało się, że jest poparcie, że jest poparcie. Pamiętam Jasia Ziemskiego pękającego ze śmiechu. Śmiał się, że po prostu jest tak, coś się przewraca. No. Coś tam się przewracało na oczach wszystkich i wszyscy byli zadowoleni z tego. Znaczy oczywiście poza profesorem Starzyńskim, poza całą tą oficjalną, nie wiem, Jerzego Wica chyba nie było wtedy. No nie było mojego wroga Osęki. Właściwie tych takich, których głównie miotałam te zarzuty, to oni byli nieobecni, co było zresztą ich bardzo strategią wypróbowaną.
Nigdy się nie narazili na konfrontację. W związku z tym trzeba było zawsze mówić w pewnym sensie poza plecami. Dostępu do prasy prawie nie mieliśmy. Ale chcę tu przypomnieć kogoś, kto rzeczywiście zadeklarował ogromną solidarność z nami. To Wojciech Skrocki, który był redaktorem działu plastycznego Współczesności. On zadeklarował całą z nami solidarność i to było jedyne pismo, które opublikowało pozytywny z tego reportaż. No, ale pamiętam Jurka Ludwińskiego wystąpienie, pana Fijałkowskiego wystąpienie. Jak ton został nadany i potem szło to coraz dalej, również w przemówieniach. Potem oczywiście profesor Starzyński usiłował wszystko uładzić, ale no on był przeraźliwie zaskoczony. Zaprosił mnie na to sympozjum, zaproponowałam tezę doktoratu na temat końca sztuki. On to zaakceptował. Ja nigdy tego doktoratu nie zrobiłam, ale on, że tak powiem, tym zaproszeniem tego okazał mi zaufanie. Jestem przekonana, że uważał, że ja to zaufanie nadużyłam. No rzeczywiście nadużyłam, no, ale po tej <laughs> sytuacji to już nie było między nami stosunków, nie. Nie, nie. No nie, to takich rzeczy to się nie przepuszcza. No. Oficjalni krytycy, o których sobie nie żałowałam w moim wystąpieniu, <clears throat> oficjalni krytycy też właściwie nam, znaczy potem w prasie był wielomiesięczny skandal na ten temat. Wielomiesięczny skandal. To rzeczywiście poruszyło jakieś tego. No ale na przykład recenzentka Trybuny Ludu Ewa Garstecka przyszła bardzo z przyjacielską taką postawą, nawet jest na zdjęciach gdzieś, jak tak ogląda tych nieśpiących, tak jak się ogląda, nie wiem, rzeźby na wystawie <laughs> rzeźby polskiej. <clears throat> I nie było to <clears throat> w każdym razie, no bo ona była bardzo tak włączona w środowisko i sobie w pewnym momencie ludzie też nie mogli sobie już pozwolić, żeby być... To rzeczywiście jakąś granicę przesunęło i nie mogli sobie pozwolić ludzie na niewybredne ataki. Ale sobie oczywiście inni pozwolili. To nie zmieniło sytuacji natychmiast i w pożądanym kierunku. Oczywiście, że nie, ale coś w ludziach zmieniło. Aha, jeszcze muszę przyznać się do jednej <laughs> rzeczy, że moje przemówienie, które wygłosiłam z tak wielkim ogniem i zapałem, było również wynikiem nie tylko w ogóle mojej pasji, ale również pastylki fenmetrazyny, którą Niemczyk mi wcisnął przed oczy.
Nazwiska, że tak, proszę. Tak.